Przystawki do wódki. I pozwolę sobie Państwu dosłownie tytułem zachęty przeczytać króciutki, króciutki wstęp do tej publikacji. Estetyka kieruje życiem kulturalnego człowieka. Zastosować się daje w najwznioślejszych i zupełnie prozaicznych chwilach życia. Z jakim innym uczuciem siadamy do stołu starannie nakrytego, jak inaczej smakuje nam sztuka mięsa porządnie pokrajana i ułożona na półmisku od bażanta źle upieczonego i brzydko podanego. Tę samą zasadę stosować musimy w formie przyjęcia do niedawna u nas nieznanego, do przekąsek podawanych do wódki. Skala ich jest tak rozległa, że da się dostosować do każdej sfery i kieszeni. Chodzi tylko o umiejętne złożenie jej. To tak tytułem zachęty tych różnych eksponatów, również drukowanych, będzie wiele. Już część pokażemy na festiwalu, a część już w tym roku w Muzeum Wódki. Serdecznie zapraszam.